Orędzie z ósmego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Panie, zapytała Vassula. Jestem. Poprowadziłam cię, abyś przeczytała księgę Jonasza, ponieważ pragnę, abyś ty i moje dzieci zrozumiała, że ja mogę zawsze złagodzić karę czekającą to złe pokolenie. Nie chcę, by mój kielich sprawiedliwości przepełniał się, jak dzieje się to teraz. Zatem mówię wam, nawracajcie się, pośćcie i bądźcie święci. Panie, pyta Vassula. Jestem. Panie, są tacy, którzy poszczą, nawracają się i próbują się zmienić. Czy to nie wystarcza? Czyż nie jesteśmy na dobrej drodze? Moja Vassulo, wielu znajduje się na drodze zatracenia z powodu zła, które się w nich nagromadziło. W swoim wnętrzu są oni jak noc. Jakże zatem możesz mówić, że to pokolenie znajduje się na dobrej drodze? Panie, jak możemy uświadomić każdemu, że jesteśmy na skraju nieszczęścia? Większość nawet tego nie podejrzewa. Ponieważ mój duch jest niszczony i tylu moich tłumi moje ostrzeżenia, gasząc mojego ducha, traktując proroctwa z lekceważeniem i prawie z przyjemnością ogłaszając, że objawienia naszej obecności są fałszywe. Nie będę znosił tego dłużej. Moja sprawiedliwość zwycięży. Dziś jeszcze przychodzę do was jak bardzo miłosierny przyjaciel, lecz jutro stąpię na was jako surowy sędzia. Ci, którzy zabijają mojego ducha, ośmieszają moje błogosławieństwa, są Kainami dzisiejszych czasów. Kocham was wszystkich do szaleństwa. Złagodzę moją sprawiedliwość tylko wtedy, jeśli zostaną podjęte ogromne akty wynagrodzenia. Miłość kocha cię. Oto święty Michał. Orędzie świętego Michała Archanioła.
Dziecko Boże, dla Boga wszystko jest możliwe. Powinny być dokonane wielkie akty wynagrodzenia. Jeśli wasze pokolenie nawróci się, Święty Świętych złagodzi swoją karę. Niech ci, którzy mają uszy, słuchają, ponieważ Jego miłosierdzie rozciąga się z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Bądź czujna, nie ustawaj nigdy w wynagradzaniu. Ci, którzy teraz śmieją się z ciebie, później będą zgrzytać zębami. Ja, święty Michał, modlę się bez przerwy za to złe pokolenie. Módl się, moje dziecko, i bądź posłuszna Panu. Uwielbiaj Pana za wylanie Jego ducha na was wszystkich. Święty Michale, dziękuję Ci. Pokój niech będzie z Tobą, Vasulo. Tak, Panie. Dodaj to. Jak moi mogą odmawiać spokoju skład apostolski i mówić: wierzę w Ducha Świętego, kiedy większość z nich odrzuca dzieła mojego ducha, zaprzecza mu i gasi go. Zaprawdę powiadam wam, nie znajduję w nich żadnej świętości. Kiedy w tych ciemnościach zauważają z daleka maleńki płomień, rzucają się na niego jak huragan, aby go zgasić i aby nadal czynić w ciemnościach swoje złe dzieła i nie znajdować się w świetle. Nie, Vasulo. Wydaje się, że oni nie chcą żyć w świetle. Oj, uwielbiam Cię, Panie, moje światło, światłość światła. Pójdź, napełniasz mnie radością. Pewnego dnia, moje dziecko, nie zobaczysz nic więcej, tylko światłość. Tylko światłość. Nie zniechęcaj się nigdy, ponieważ ja jestem z Tobą aż do końca. Dziękuję Ci, Panie Jezu. Bądź błogosławiony. Uwielbiony niech będzie Pan.